Wuja wrócił. <laughs> Wuja wrócił na kanał. Odbanowali wujka. Może niektórzy nie wiedzą, co się wydarzyło. osiem dni temu nagrałem taki filmik, który nie spodobał się niestety administracji YouTube. I postanowiła go skasować i nałożyć tutaj restrykcję na kanał w postaci siedmiodniowej blokady na wrzucanie filmów, robienie live'ów i pisanie postów, więc nie było nawet jak was poinformować. I słuchajcie, sytuacja jest następująca. Powitajmy wujka lajkiem. Za dziesięć dni mam walkę z takim debilem. Jak on się nazywał?
Chyba jakiś box. On...
Roblox?
Mało znany, nie wiem, po co ty tą walkę przyjąłeś.
A, a, Anvox? An, An, Andors, Andorsal?
Vox, Vix, Sen, Anders, Un.
Anderson? Dobra, nieważne, bije takiego ten. On ma takie kręcone włosy i ten. No dobra, słuchajcie, to nie jest ważne. Za dziesięć dni mam walkę. Mm, pokażemy tam dominację genetyczną. Wydarzyła się taka sytuacja, to ja wam powiem ogólnie tutaj, że po pierwsze to wracam, a po drugie akcja jest taka, że z racji tego, że, że mam walkę wieczoru, okazało się, że nie mam żadnego sponsora na walkę i nie chcę w sumie żadnego sponsora na walkę, bo zaraz będzie, ej, to jest Sergiusz, mój tata ma kurwa tartak u Damiana, możemy cię zasponsorować, albo delikatesy u Grażyny, <laughs> nie, moja mama ma. Nie, nie, spokojnie, to nie jest potrzebne. Po prostu pogodziłem się z tym, że walka wieczoru to nie jest, main event to nie jest wystarczająco, e, nie, no nie jest wystarczająco fajnym, e, fajną rzeczą, żeby, żeby ktokolwiek się tam zareklamował, więc, yy, więc pieniędzy nie ma ogólnie. Możecie sobie pay-per-view kupić ode mnie z linku, to dostanę chyba z tego dziesięć procent, trzy złote. Ale wyobraźcie sobie, że pięć milionów osób to kupi, to będę miał piętnaście milionów, więc no. Yy, bądźmy solidarni <laughs> ze mną. Szukać nowego menadżera, Jasiu?
No, przydałoby się.
No, zwolniłem go, ale...
Ale go nie wyjebałeś już?
A potem z nim rozmawiałem i mi obiecał jakieś rzeczy, które się nadal nie wydarzyły. Nie, bo to ogólnie jest duży problem tutaj, nie? Bo, bo my codziennie pracujemy. Ja codziennie i live'a robię na drugim kanale i nagrywamy tutaj film i chodzimy na treningi i, i dokarmiamy ptaki i łabędzie w, y, tutaj w Parku Południowym Wrocław. Ogólnie przykładamy się do naszych codziennych obowiązków, ale nic z tego nie ma. Nie ma tutaj żadnych y, sponsorów ani nic. A ja się staram codziennie. Ja codziennie robię ruchy, żeby nie było posłuchy. A menadżer mnie rucha jest posłucha, no widzowie, no co ja wam mogę powiedzieć, no. E, kupcie pay-per-view ode mnie. Też bluzy takie, bo pytaliście, będzie jakaś fanowska bluza na, na twoją walkę? I mówię, kurwa ty, no mógłbym w sumie zajebać bluzę, gdzie będzie y, Nitro jest groźny, nie? <laughs> Na przykład taką bluzę zrobić. Znaczy, Nie pokazuj tych rzeczy, miałeś, tu miałeś kadrować ten.
Co to jest?
Nie, nie, ma, nie miałem ciuchów czystych. Nie, tak szczerze żartuję, założyłem sobie, bo lubię Team X. Team X to rodzina, ich wspieram. No. I mówię, no to nie zrobię jakieś tam Nitro jest groźny, nie? To zrobiłem takie dwie, które tu widzicie, one dzisiaj wychodzą. I one będą taką srebrną farbą wydrukowane. Na jednej jest lew, co?
Jutro wychodzą.
Dzisiaj.
Dzisiaj jednak wychodzą?
No to jutro.
Jutro wychodzą.
Nie dzisiaj?
Nie, jutro, czwartek, jutro jest czwartek.
W czwartek?
Tak, jutro wychodzą, bo jutro będą zdjęcia.
A, dobra widzowie, to jutro wychodzą, co możecie zobaczyć. Jutro też wyjdzie film, gdzie pojechaliśmy do Boxdela film kręcić i go wyzywałem i ogólnie wytykałem mu jakieś, jakąś hipokryzję i inne e, ogarniemy stary.
Ogarniemy to. I to, że nie możesz wygrać fury.
A, właśnie, też chciałem tutaj zażalenie zgłosić. Ogólnie tak, yy, do wygrania jest najbardziej medialna walka, która będzie na fejmie. To zwycięzca tej walki otrzymuje samochód i Budda, i Budda tam robi. Yy, co to jest? Jak, to, jak się ten samochód nazywa?
Ram chyba coś takiego.
No chyba Dodge Rama tam robi. Dodge Rama robi, tam przerobi. No jakiś samochód tam za dwieście trzysta koła. Czy mi się ten samochód jakoś turbo podoba? No nie wiem, bo jeszcze nie widziałem go skończonego, ale powiedzmy, że yy, powiedzmy, że trzysta koła nie śmierdzi. Bo zawsze go tam można opędzlować dalej. Yy, no i tak. I najbardziej medialną walką na razie jest Amadeusz Ferrari, Adrian Polak. Ale oni mają prawa jazdy. Nie wiem, to chyba też sprzedano ten samochód, nie? No nie wiem, dziwne to jest. Albo może na podstawie tego, że ktoś z nich wygra ten samochód, zrobią prawo jazdy. I teraz...
A czy jutro się to zmieni?
No mój przeciwnik jest na tyle specyficzny, że on, mi się wydaje, że on uwierzył w to, że jest sportowcem. On nic nie wrzuca do internetu. Go jakieś medialne potyczki nie interesują. Yy, I tylko mamy, <laughs> tylko mamy co jakiś czas filmik z jakiegoś, jakiś urywek sparingu, albo jak, yy, albo jak worek mu robi krzywdę w nogę, znaczy jak kopie worek, więc no tam się, no tam źle jest ogólnie, nie? Tam ogólnie źle jest. Ja starałem się wykorzystać jak najlepiej ten czas. Wrzucaliśmy filmy codziennie, pomimo tego, że nie było treningów. Na Majorce byłem nakręcić klip i, i piosenkę. Dużo poświęceń tutaj było robionych. E, mało się spało i dużo pracowało. No ale niestety, no, z gówna bata nie ukręcisz. I tak szczerze, mega mnie to dziwi, bo ona akurat nie jest osobą, która by była w jakimś prime YouTube'owym, a to była bardzo dobra okazja, żeby się przypomnieć ludziom na nowo. No nic, chyba na sportowo podszedł do tego wyzwania. Podszedł na sportowo do tego wyzwania, tylko problem jest taki, że właśnie ludzie nie pamiętają tego, kto wygrał, kto przegrał, jaki był przebieg walki, yy, kto walczył na Fejmie siedem. No właśnie, nie wiesz, kto walczył na Fejmie siedem, bo nikt tego nie pamięta. Jedyne co to się pamięta, jak, jak nie wiem, jak, jak Magical nogę złamał, czy jak jakieś pięć innych takich rzeczy się yy, wydarzyło, takich, ale jak będzie zwykła, normalna walka, nieważne kto wygra, kto przegra, nic to, nic to nie daje, więc dookoła Fejmu można było dużo zbudować. Niestety. Zobaczcie, pomimo tego, że Konopski mówił, że to jest, że ten, Konopski mówił, że nie, nie, mi nie zależało na walce z tobą, <laughs> to w momencie, kiedy, ale nie, bo to też pokazuje podejście, nie? To, to w momencie, kiedy tam była rozmowa na temat tej walki, to on, to on już pojechał kleić nutę na, na wyjście do ringu, nie?
No, tak było, tak było.
No, yy, to się dowiedziałem całkiem niedawno. Mam ją nawet na telefonie. <laughs> Nie będę puszczał. Yy, i, i tyle. A, a z drugiej strony Unboxall to kurwa ja nie wiem, no. On chyba też jakąś nutę zrobił. Z jakimś swoim kolegą D J-em, nie wiem, bo widziałem coś na Instagramie.
Tak?
Yy, wracam na YouTube. Znaczy ja byłem cały czas na YouTube, ja codziennie streamowałem na drugim kanale, tylko to pewnie jest dużo osób, które o tym nie wie, albo cię streamy nie interesują. No, jest taki kanał, Nitro się nazywa, w opisie masz. Tyle, kupujcie ode mnie pay-per-view, dziesięć dni do walki zostało. Jadę zaraz na trening, tyle. To może jakiś check formy. Walka z cieniem, co zrobimy dla widza.
No dobra, rób. Co ty robisz?
Kolano.
No jeszcze jakbyś ćwiczył jakieś kolana, to by było dobrze, nieważne.
Yy, jeszcze, jeszcze umiem zrobić tak. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
<laughs>
<laughs> A ty nie widziałeś tego filmu?
Widziałem, dlatego mi się przypomniało, nie?
Widziałem. No. A to, ja to dlatego to zrobiłem. To Diablo, to jest, to jest diabeł. Diabeł. I diabłów jest trzech.
Ja on... To jest lepsze, bo ja o nim słyszałem z twoich opowieści przed tym, jak się stał sławny.
No.
No bo on podobno...
A on był i tak sławny, on jest, on jest sławny mega w chuj.
Tak?
On jest mega sławny, nawet jak ja zdjęcie sobie z diabłem zrobiłem, bo diabeł to jest, to jest taki ziomek, który w Legnicy mieszka i on stoi zawsze przy maku i żebrze albo zabiera ludziom rzeczy. I on strasznie namolny jest. I to jest rodzeństwo ogólnie, jest trzech braci, jest trzech diabłów. Jest trzech diabłów, którzy... I każdy chyba jest delikatnie tam jakiś... Yy... Znaczy, no, że normalny, że wspaniały człowiek, tak? Wspaniały, tylko mniej się trochę uczy. Bo ja już nigdy nic, <laughs> nigdy nie będę komentował jakichś, jakichś igrzysk.
Nie, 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 to jest dobry...
Yy...
To było w superlatywach powiedziane.
Ale ja, ja po prostu chciałem... Tak, w super, superlatywach. Po prostu jeden jest dobry, drugi jest lepszy, trzeci jest najlepszy. Więc takich mają braci.
Tak.
Albo nie, może inaczej. Jeden jest specjalny, drugi jest specjalniejszy, trzeci jest najspecjalniejszy. Nie mogę znaleźć, gdzie, gdzie mam tutaj zdjęcie z diabłem?
Nie wiem, gdzieś tam miałeś.
Na pewno gdzieś jest tu miejsce.
Jest na Instagramie na pewno.
O, jest, jest tutaj, jest. Ja mam, ja mam z tym chłopem zdjęcie normalnie. No, więc ja się nie chwalę, ja mam talent. Serio, kupcie moje pay-per-view, bo, bo tutaj bida.
Dziesiąty raz już to mówisz.
No bo <laughs> muszę, jestem, no bo co, kurwa, bo...
Pokaż na chwilę się. Papa Smurf był grany?
Nie chcę o tym, dobra, widać mocno?
No.
Dobra, to wytłumaczę, o co chodzi. Przyjechał dzisiaj Marcin Dubiel ze swoimi płatkami i miał taki, miał takie butelki, gdzie tam był barwnik spożywczy i za dużo tego barwnika było i tam wlewałeś mleko, mogłeś to ten i ja wypiłem.
Aha.
Zresztą na Instagramie możesz wrzucić storkę, którą ja wrzuciłem, jak to piłem. No, więc sytuacja była... Yy, a i o co chodzi z tym pay-per-view, bo to jest ważne, chuj w ten barwnik, bo, <laughs> no bo wszyscy tam, bo wszyscy tak, wiesz, mówią, że tu na pieski oddadzą, tu ten, a ja potrzebuję dla siebie, bo nie mam.
Na co? No powiedz dla widza, na co?
Na marzenia.
Jakie?
Do Miami chcę lecieć.
No dobra.
Bo ja nigdy nie byłem. Kurwa, wszyscy byli gdzieś. Ktoś mieszka w, w, u Justina Biebera, yy, kurwa, do Los Angeles lecą, czy gdzie jeszcze byli? No, że latają ogólnie, nie?
No to lecą sobie na jakieś tam do wioski papa tego.
No. A ja kurwa pojechałem raz w życiu na wakacje na Majorkę, to mnie do getta kurwa <laughs> zabrali. <laughs> Dajcie mi szansę popodróżować też w życiu. Też chcę coś zobaczyć. Ja nigdy nie byłem w Stanach. Nawet w Azji nie byłem. Najdalej gdzie byłem to na Wyspach Kanaryjskich. Półtorej godziny od domu.
To nieważne.
A Wyspy Kanaryjskie należą do Europy, bo należą do Europy, nie?
No.
Ale one są, one są na wysokości Afryki. Ja ci to udowodnię. Tu są Wyspy Kanaryjskie i tu już jest, tu już jest ten.
No. Afryka.
No to jest Afryka, nie? Odtąd już jest Afryka. Więc czemu to ma być Europą?
Nie wiem, a.
Znaczy, inaczej, chciałem jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, panowie z YouTube'a.
Ale... A się...
Jeśli jest Europą, to jak najbardziej jestem, jestem taki ukontentowany, że to jest Europa. Wow! Nie, naprawdę coś wspaniałego. Co?
Ciekawe, czy tam są...
O, Jasiu, chyba się pożegnamy.
Piosenka taka!
Jaka? My jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buzie granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody.
Kolega jest trochę chory, to nieważne.
Idziemy stąd. Chodź stąd, kurwa, wiocha w chuj.
<laughs> To ty to robisz.
No ty kurwa nie, zostaw lajka, zostaw suba i pamiętaj, że jest tylko jedno prawilne pay-per-view, no. Wszyscy będą mieli tu jakieś rzeczy. Ja sobie mogę... Nie śpią.